Za nami 10. Mała Mila Marecka, ponad 300 osób wystartowało. Jeszcze nie mam danych, kto wygrał, ale wiem, że prawdopodobnie bardzo dobry czas wśród pań padł. To na pewno znajdziecie na naszych stronach. Jak zwykle bardzo dużo ludzi. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć tylu znakomitych biegaczy, i amatorów, i zawodowców też paru na naszej ulicy. Korzystając z okazji, chciałbym podziękować też wszystkim, którzy zaangażowali się w ten bieg, i partnerom, i rodzinom, które tutaj pomagają dziś na strefie mety. Jesteśmy bardzo wdzięczni, jak widać też bardzo zmęczeni. Dziękuję bardzo i zapraszam do naszych kolejnych imprez. Również 4:34. A korzystając z okazji, chcielibyśmy jeszcze raz zaprosić panią. Przepraszam. Michał, nie uciekaj, bo za chwileczkę.